Leć już. Dzień dobry. Pytanie mam, bo jestem misjonarzem i chodzę i pytam się, czy mogę pomodlić się. Nie wiem, tak? O, mogę się pomodlić? Tak. Modlitwy nigdy za wiele. Pani ma na imię jak? Kazimiera. Ja, Łukasz, chciałem powiedzieć Pani, że Pan Jezus Chrystus Panią bardzo mocno kocha. Jeżdżę po szpitalach, po onkologii, po różnych, jest potwierdzone setki, setki uzdrowień z raków i nie biorę za to żadnych pieniędzy, więc robię to typowo z miłości do drugiego człowieka. Mogę pomodlić się? Proszę leżeć. Duchu Święty, Duchu Prawdy, Duchu Mocy, Panie Boże Ojcze, ja modlę się teraz, Panie Boże, o Panią Kazimierę. Panie Boże, proszę Ciebie, Ojcze, aby ten rak, Panie Boże, cokolwiek to jest, Panie, aby to w Twoim świętym, potężnym, cudownym imieniu Jezusa Chrystusa, Panie Boże, odeszło. Panie Boże, ja proszę Ciebie, Ojcze, o wzrosty, Panie Boże, modlę się teraz, Panie Ojcze, aby to choróbsko, Panie Boże, całkowicie odeszło. Duchu Święty, Duchu Prawdy, Duchu Mocy, Panie Boże, Ty powiedziałeś, że najważniejsza jest miłość. Panie Boże, robię to z miłości do drugiego człowieka, ale Panie Boże, ogłaszam pełne uzdrowienie. Wszelki raku, chorobo rozkazuję Ci w imieniu Jezusa Chrystusa, odejdź. Amen. Amen. Będę jeszcze w przyszłym tygodniu. Mogę? A Pani na imię ma Janina. Mogę dłoń? Nie <laughs> jestem jakimś charyzmatycznym guru, po prostu robię tą samą pracę, co apostołowie, ok? Panie Boże, Panie Boże, proszę Ciebie, Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa, Panie, Ojcze, aby ten rak, Panie Boże, całkowicie odszedł. Święty, potężny Ojcze, ja ogłaszam teraz pełne uzdrowienie, Panie. Ogłaszam, Panie Boże, pełne uzdrowienie. Ogłaszam, Panie Boże, pełne uzdrowienie, Panie. Ogłaszam, Panie Boże, Ty, Ojcze, powiedziałeś, że ktokolwiek wyzna mnie przed ludźmi, tego ja wyznam przed Ojcem w niebie. Panie Boże, Ojcze, modlę się, Panie Boże, teraz o tą kobietę, Panie, aby ten rak całkowicie, Ojcze, odszedł. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Bądź zdrowa w imieniu Jezusa Chrystusa. Jak Pani ma na imię?
Maria, to Marysia może być.
Maria. Ojcze, bądź wywyższony, bądź uwielbiony, Panie. Ja modlę się teraz, Panie Boże, o Panią Marię, Panie, aby te choróbsko, Panie Boże, całkowicie w imieniu Jezusa Chrystusa, Panie, odeszło. Aby ten rak, Panie Boże, całkowicie został pokonany. Bądź wywyższony, bądź uwielbiony, Panie Boże, i modlę się teraz, Ojcze, aby te trzy wspaniałe kobiety z tej sali, Panie Boże, aby zaczęły szukać, Panie Boże, Jezusa Chrystusa, aby czytały Biblię, modliły się, bo Ty jesteś wielki i potężny. Amen. Bądź zdrowa w imieniu Jezusa Chrystusa.
A można wiedzieć, jaki to zakon?
Wie Pani co?
Jaka to?
Powiem tak. Nie utożsamiam się z żadną religią, ani katolicką, ani taką, ani siaką. Po prostu czytam Biblię i modlę się.
Czy mleczucha będziemy pić? Mleczko?
Jeszcze do Was przyjdę, bo chcę wszystkie pokoje obejrzeć, dobra?
Bułeczka? Może być.
Ja
Tak.
Dzień dobry. Pytanko mam. Jestem misjonarzem. Chodzę tutaj po pokojach i modlę się. I tutaj panie chciały. Mogę się pomodlić z wami? Halleluja. Pani ma na imię jak?
Krystyna.
Krystyna. Rak pewnie, nie? Czy nie?
Nie, niech pan nawet nie mówi.
Dzięki Bogu.
Ja jestem tylko...
Zdrowa czy niezdrowa?
No, mam wrażenie, że zdrowa.
Ojcze, Panie Boże, ja modlę się teraz w świętym imieniu Jezusa, Panie Boże, o Panią Krystynę, aby była całkowicie, Ojcze, zdrowa i żeby w swoim życiu, Panie, zaczęła szukać Ciebie, Panie Boże, aby się modliła, Panie Boże, aby dziękowała, Panie, błogosławię ją w świętym imieniu Jezusa. Amen.
A niech mi pan powie, a pan jest jakiego wyznania?
Amen. No. Wie Pani co, właśnie pytały się Panie tutaj obok, my ludzie kłócimy się.
No bo to jest chyba...
Katolik, siaki, taki, owaki. Nie utożsamiam się z żadną religią. Biorę Biblię i robię tą samą pracę, którą robili apostołowie, czyli głoszę Ewangelię Jezusa Chrystusa. I nie kłócę się o żadne wyznanie, o nic.
Miło o wiarę.
No. Co jest grane?
A ja na badania.
Ale coś widzę słabo.
Źle się czuję po badaniach.
A jaka diagnoza? Jaka diagnoza?
Jaka?
Jeszcze nie wiem.
No.
Mhm.
Mogę? Pomóc? Pani ma na imię?
Mirella.
Ojcze, Tak. Duchu Święty, Duchu Prawdy, Duchu Mocy, Panie Boże, proszę Ciebie, Ojcze. Panie Boże, proszę Cię teraz, święty, potężny Panie, Ojcze. Abyś, Ojcze, sprawił, Panie Boże, aby Pani Mirella, Panie Boże, zaczęła się lepiej, lepiej czuć, Panie. Proszę Ciebie, Panie Boże, aby te choróbstwo, cokolwiek to jest, Panie Boże, aby to odeszło. W świętym imieniu Pana Jezusa Chrystusa, Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Oddaję Tobie chwałę i cześć i moc, Panie. Ty powiedziałeś, Panie, kto wyzna mnie przed ludźmi, tego ja wyznam przed Ojcem. Ojcze, oddaję Ci, Panie Boże, jej życie w Twoje ręce. Mirella, takie pytanie mam. Czy chciałabyś przyjąć Jezusa do serca teraz? Dużo osób mówi tak, ty, ale ja już przyjęłam Go. A jak się pytam na przykład takiej osoby, a kiedy? Każdy mówi, no widzisz, no od dzieciństwa byłam ochrzczona, chodziłam do kościoła. Myślałaś kiedyś o czymś takim, aby tak Jezusa zaprosić szczerze do serca?
Myślałam, ale teraz nie mam ochoty.
Tak. Chciałabyś teraz to uczynić, to jest 3 minutki, ale bądź zdrowa w imieniu Jezusa Chrystusa. Na razie. Dzień dobry. Pytanko mam, jestem misjonarzem. Czy mógłbym się o Panię pomodlić? Ale widzę, że to jest siostra i teraz nie chcę.
Ale ja tylko czekam, pani sobie poziom cukru.
To ja przyjdę potem, dobra?
141. No i całkiem dobrze. Nic nie bierzemy.
Jak chcą, to idźcie sobie.
Uzdrowienie. Dzień dobry. Chciałem powiedzieć wam, że Jezus Chrystus, drogie niewiasty, bardzo kocha was, a ja bym chciał się o was pomodlić. Mogę?
Proszę bardzo.
Nie. Łapkę mogę prosić? Chora czy zdrowa?
No, zdrowa ja jestem.
Zdrowa. No, ale nie. Pani ma na imię jak?
Barbara.
Barbara. Ja Łukasz, miło mi. Duchu Święty, Duchu Prawdy, Duchu Mocy, Ojcze. Ja modlę się teraz, Panie Boże, o Panią Barbarę. Panie Boże, modlę się teraz, Panie Boże, Ojcze, abyś, Panie Boże, po prostu tą, Panie Boże, fantastyczną osobę, kobietę, Panie Boże, Barbarę, Panie Boże, prowadził, aby ona, Panie Boże, w swoim życiu mogła swoje serduszko oddać, Panie Boże, Tobie, aby mogła, Panie Boże, jak taka naprawdę młoda, wspaniała kobieta, by powiedzieć, zakochałem się w Jezusie Chrystusie. Błogosławię Cię w świętym imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Piona.
Dziękuję bardzo.
Żaden ksiądz się nie modli tak, nie?
No, że, no nie spotkałam takiego.
Żaden. Ja księdzem nie jestem, jestem misjonarzem, ale ja się tak modlę, bo zakosztowałem Jezusa Chrystusa w swoim życiu i życzę do tego Pani.
A, no to pięknie. O, tak, tak. No bardzo dziękuję i cieszę się.
Cukier ok czy nie ok?
141.
Ja bym się, sam bym się ukuł. <laughs> Nie to żart. No, co? Tak, tak ok, czy jest, co jeszcze tam jest? Cukrzyca, co jeszcze jest?
Cukrzyca.
Tylko cukrzyca.
A wszystko, co by pan chciał.
A ta kula co to jest?
No kula.
A nogi równe?
Nie.
A która jest krótsza?
No kurcza to nie wiem, ale mi ta ucieka.
To niech pani usiądzie na krześle, jak panią mogę poprosić.
No, pomodlimy się o tą nogę.
A Łukasz zobaczy, czy pani ma równe nogi.
Kulo, przeklinam cię w imieniu Jezusa Chrystusa. Pani wyciągnie te nogi do mnie.
Aha, wyciągnąć?
No tak trochę. Wie pani co? Pytanie mam.
Lewa noga jest krótsza, no.
Krótsza.
Tak.
Chciałbym teraz pomodlić się o panią, ale każdej osobie mówię, że Jezus Chrystus jest Panem, Królem. Czy pani w swoim życiu kiedyś miała taki moment, aby poszukać Jezusa Chrystusa w swoim życiu?
Tak szczerze, to się nie zastanawiam.
Szczerze. Widzi pani, mam bardzo wielu kolegów, przyjaciół i niektórzy, jeden jest z pierwszej setki najbogatszych Polaków. Kiedy ja mu mówiłem 10 lat temu o Jezusie, którego ja sam nie znałem, mówił mi wariat. A teraz, kiedy życie jego już kończy się, jego synowie biznes przyjęli, mówi, ty opowiadaj mi o tym Jezusie. I chciałbym spytać się, czy na pewno nie obrazek da pani zbawienie, tylko osobista pani relacja z Jezusem Chrystusem. I Pan Jezus mówi, kto wyzna mnie przed ludźmi, tego ja wyznam przed Ojcem. Czy chciała pani by teraz zrobić taki gest w kierunku Jezusa Chrystusa, żeby zaprosić Go teraz do swojego Z serca. Tylko musi to być z serca. Ja tutaj na onkologii będę. Byłem w tamten czwartek. Dzisiaj jest czwartek. Myślę, że w przyszłym tygodniu będę też. Mógłbym pani ja albo A, do kiedy pani jest?
Ale mnie już nie będzie. Jutro mam badanie, a pojutrze mogę wyjść już.
No to ja jutro wyjeżdżam do Warszawy, ale mógłbym z samego rana, bo o 11:40 pociąg mam, to myślę około 10 rano mógłbym pani tu przynieść Biblię, to tutaj pani dałbym, aby pani tam, gdzie pani będzie w domu, aby pani modliła się.
To ja mogę...
Ludziom staram się mówić, że to nie uzdrowienia powodują, że inaczej chciałbym przekazać, że to, żeby nie uzdrowienia na przykład jakby sprawiały, czy ty wierzysz w Jezusa, czy nie. Bo tutaj przyjaciel mój jest, który jest nawrócony, a jest chory na raka na przykład i przyjeżdżam odwiedzać go, ale chciałbym z panią pomodlić się, ok? Jakby, no tam, jakby pani mogła tak za mną, ale tak z serduszka powtarzać.
To.
Drogi Panie Jezu,
Drogi Panie Jezu,
chciałam Cię przeprosić za całe moje życie.
chciałam Cię przeprosić za całe moje życie.
Chciałam Cię przeprosić za to, że nie szukałam w moim życiu Ciebie.
Chciałam Cię przeprosić, że nie szukam w Twoim życiu Ciebie.
Przepraszam Ciebie, Panie Jezu, przebacz mi to.
Przepraszam Cię. Panie Jezu, przebacz mi to.
I proszę Ciebie dzisiaj,
I proszę Cię dzisiaj,
abyś zamieszkał w moim sercu.
abyś zamieszkał w moim sercu.
Abyś stał się Panem, Królem i Zbawicielem.
Abyś stał się królem,
Stał się Panem, Królem i Zbawicielem.
Panem Zbawicielem.
Wejdź do mojego serca.
Wejdź do mojego serca.
A kiedy moje życie się skończy,
A kiedy moje życie się skończy,
wpuść mnie do nieba.
pójdź mnie do nieba.
Chcę być Twoją córką.
Chcę być Twoją córką.
Duchu Święty,
Duchu Święty,
wypełnij mnie.
wypełnij mnie.
Bądź wywyższony, drogi Jezu.
Bądź wywyższony, drogi Jezu.
Amen.
Amen.
Amen. A teraz pomodlę się o Pani cukrzycę i Pani nogę.
A jeszcze mam takie pytanie. A dlaczego pani o tej kuli chodzi? Z jakiego powodu?
Bo jakbym nie chodziła, to bym się przewracała i przewracam się.
Biodro, nie?
Nie, nie, bo ta noga ucieka mi i potykam się.
No. Mm. Mhm.
To znaczy, któryś staw jest, czy układ nerwowy jakoś, czy coś, staw jakiś uszkodzony, czy...
Nie, osłabione mam te nogi.
Aha.
Aha, okej. Pomodlę się najpierw o Pani nogi.
Mhm.
Duchu Święty, Duchu Prawdy, Duchu Mocy, Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa, Panie. Ja teraz modlę się, Panie Boże, Ojcze. Pani ma na imię jak? O Panią Barbarę, Panie Boże. Modlę się teraz, Panie Boże, Ojcze, aby te nóżki, Panie Boże, zostały, Panie Boże, umocnione, Panie Boże, aby i jedna noga, i prawa, i lewa, i lewa, I prawa, Panie Boże, aby się całkowicie, Ojcze, wyrównały.
Życie do płynu. Życie w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa pełna moc do tych nóg, pełna władność.
Panie Boże, Ojcze, modlę się teraz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, Panie Boże, Ojcze, aby wszelka cukrzyca, Panie Boże, odeszła,
Hasabaranasa terina talaraka babasite shirenasi kiriaranamasi trinamasi
aby krew Barbary była całkowicie zdrowa. Nogo rozkazuję Ci teraz w świętym, potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. To jest prawa czy lewa?
prawa pirianamasi kiriamasia baranamasha
Prawa. Prawa nogo rozkazuję Ci teraz. Rozkazuję Ci teraz w świętym, cudownym, potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Nogo rozkazuję Ci, abyś teraz wyrównała się, abyś była całkowicie równa, abyś była całkowicie równa, abyś, proszę się nie bać.
kiriaranamasi brinasi trinamasa. W imieniu Jezusa rośnij nogo teraz.
Czuje Pani coś, kiedy się teraz modlę o Panią?
Jakby pani mogła troszeczkę te palce podciągnąć, może?
Nogo rozkazuję Ci teraz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa.
Rośnij, rośnij. W imieniu Jezusa.
Wydłużaj się, wydłużaj się, wydłużaj się, wydłużaj się.
Rośnij nogo teraz.
Panie Boże, Ojcze, modlę się teraz, Panie Boże, o Panią Barbarę, Panie Boże, aby jej noga całkowicie, Panie Boże, teraz została, Panie Boże, uzdrowiona.
W imieniu Jezusa rośnij nogo. Rośnij. Rośnij, wyrównajcie się nogi. Wyrównajcie się nogi w imieniu Jezusa.
Więcej i bardziej, Panie, więcej i bardziej, więcej i bardziej, więcej i bardziej, więcej i bardziej, więcej i bardziej.
W imieniu Jezus. Kasara rabasa. Sirene shara rabasa.
Ojcze, modlę się teraz, Panie Boże, Ojcze, aby ta noga została, Panie Boże, teraz całkowicie, Ojcze, wyrównana.
Kiria Kiria namasa baranasi.
Niech to będzie, Panie Boże, tylko i wyłącznie, Panie Boże, na Twoją chwałę, Panie.
Shavere namasa. Kiria rabasate. Mashia namasa.
Niech, Ojcze, będzie to na chwałę imienia Jezus. Panie Boże, Ojcze, Ty już to wszystko, Panie Boże, zrobiłeś na krzyżu Golgoty, Panie Boże, Twoimi ranami i sińcami, Panie Boże.
Kibaramasia retesia. Kiria rabasa namasha. Kiria namasi.
Ojcze, jesteśmy, Panie Boże, uleczeni. Bądź, Ojcze, uwielbiony. Bądź, Panie Boże, wywyższony.
Kiria namasa basia.
I modlę się teraz, Panie Boże, aby ten staw biodrowy, prawy, Panie Boże, został całkowicie, Ojcze, przestawiony, Panie Boże, aby ta noga, Panie Boże, od kolana, Panie Boże, aby ona została całkowicie, Panie Boże, wyrównana.
Kibaramasa barana talarakasa. Shavere namasa. Kiria namasa.
Niech to będzie, Panie Boże, tylko i wyłącznie na Twoją chwałę.
Kiria namasa.
Bądź uwielbiony, bądź wywyższony. I Panie Boże, Ojcze, nie będziemy czekać, Panie Boże, na efekt, bo tutaj jest jeszcze dużo, dużo innych ludzi, Ojcze. Ja zostawiam, Panie Boże, tą nogę teraz, Ojcze, do Twojej dyspozycji. Bądź, Ojcze, uwielbiony, bądź wywyższony. Nogo rozkazuję Ci w świętym, potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Zacznij się teraz wydłużać, milimetr po milimetrze, centymetr po centymetrze. Ojcze, ogłaszam, że dzisiejszej nocy, Panie Boże, te nogi będą całkowicie równe, Ojcze. Amen. Proszę mi powiedzieć, proszę tą nogą poruszać. Czuła Pani coś, kiedy się modliłem?
Drżenie.
Drżenie gdzie? W całych nogach.
Cały.
No, ja właśnie czułem też. Ona minimalnie była krótsza. Ja tutaj do Pani przyjdę jeszcze minimalnie, ale mamy tylko 30 minut, aby oblecieć wszystkie pokoje, no bo potem jest ten. Jak pozwoli Pani, ja do Pani jeszcze przyjdę, a jutro przyniosę Pani Nowy Testament. No, naprawdę warto czytać, bo w kościołach Jezus nie jest taki, jak go przedstawiono, czyli zdrowaś Mario, łaski się pełna. Jezus jest żywą relacją, czyli Pani Jezus Chrystus. Uśmiechu trochę, na buzi, piona.
Mam do pani jeszcze takie...
Gorąco mi się zrobiło.
Chciałem pani powiedzieć coś.
Gorąco? Gdzie? Gdzie gorąco?
Cały.
Niech pani teraz wstanie i niech pani spróbuje zrobić to, czego pani nie mogła wcześniej.
<laughs>
Boję się.
No.
Śmiało.
Może przysiad jakiś albo coś. Ja tutaj z Panią jestem. Dajmy temu trochę
Przysiad?
W imieniu Jezusa, Ojcze.
czasu. Niech Pani da rękę. Ojcze, ogłaszam, Panie Boże, pełne uzdrowienie.
Pełna władność do tych nóg, pełna władność do tego ciała.
Pełne uzdrowienie, Panie Boże, pełne uzdrowienie.
Pełne uzdrowienie, życie do tego układu nerwowego.
Ojcze, modlę się teraz, Panie Boże, modlę się teraz, Panie Boże, o te kolana i, Ojcze, o nogę, aby noga była całkowicie wyrównana, aby była całkowicie wyrównana w imieniu Jezusa Chrystusa, w imieniu Jezusa Chrystusa, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa.
Układ nerwowy, bądź uzdrowiony w pełne uzdrowienie do tego układu nerwowego. Życie do tego ciała. Życie w imieniu Jezusa. Pełna wolność od wszelkiego bólu, wszelki niedowład, wszelki paraliż, wszelkie upośledzenie.
Okej, bądź wywyższony, Panie.
Łamię Twoją moc i nakazuję Ci odejść.
Nogo, wyrównaj się teraz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa.
Ciało bądź zdrowe i wolne od stóp po czubek głowy w imieniu Jezusa.
Panie Boże, bądź wywyższony. Ojcze, niech to będzie na Twoją chwałę, Panie Boże.
Życie.
Amen.
Życie do tego ciała w imieniu Jezusa.
Amen.
Niech Pani spróbuje iść teraz.
Co się dzieje? Bo widzę, że jest Pani taka, widzę, poczekaj,
Niech Pani idzie.
Boję się.
no, spokojnie, no.
Niech Pani idzie.
Trochę tymi nogami poruszać, bo to,
Muszę się przytrzymać.
no.
Oj, ucieka mi ta noga. Nie.
Ucieka?
Ucieka.
Niech Pani usiądzie jeszcze na chwilę. Długo Pani chodziła tak z tą nogą?
No długo.
Ile? Kupę lat, nie? Z 15?
Nie, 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 nie.
Nie? Panie Boże Ojcze, modlę się teraz w świętym,
Ona się tak mi rozluźniła, ta noga.
Mhm.
świętym, potężnym imieniu Pana Jezusa Chrystusa, Panie Ojcze, aby ta noga teraz została, Panie Boże, całkowicie, Ojcze, wyrównana, Panie. Ojcze, dziękuję Ci, Panie Boże, za to, że w Tobie, Panie Boże, mamy, Ojcze, nadzieję zbawienia, Panie Boże, że w Tobie mamy, Panie Boże, uzdrowienie, Panie Boże, ale chcę ludziom, Ojcze, przekazać, że nie uzdrowienie jest najważniejsze, lecz, Panie Boże, relacja z Jezusem Chrystusem, Panie. Relacja z żywym, potężnym Jezusem Chrystusem, Panie. Ojcze, niech to będzie na Twoją chwałę, Panie. Niech, Ojcze, wyrównane nogi, Panie Boże, będą tylko i wyłącznie, Panie Boże, na Twoją chwałę. A to ciepło, które poczuła Pani Barbara, Panie Boże, to jest ciepło Ducha Świętego. Ojcze, bądź wywyższony, bądź uwielbiony. Ja, Ojcze, ogłaszam, że Ty jesteś Panem, Królem i Zbawicielem. Nogo rozkazuję Ci teraz, w świętym imieniu Jezusa Chrystusa, rozkazuję Ci, abyś całkowicie wyrównała się, abyś całkowicie wyrównała się. Panie Boże, czuje Pani teraz coś, czy nie?
Czuję gorąco w palcach.
W których? W której nodze?
W obu.
Alleluja.
Nogo rośnij. Rozkazuję Ci teraz w imieniu Jezusa Chrystusa, rośnij. Rośnij bardziej i bardziej, bardziej i bardziej, bardziej, bardziej i mocniej, bardziej, bardziej i mocniej, bardziej i mocniej, jeszcze, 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 jeszcze w imieniu Jezusa Chrystusa.
Sibaranasa. Rośnij, lewa noga rośnie, prawa noga rośnie. Wyrównaj się teraz w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa wyrównajcie się nogi. Rośnij nogo, rośnij, rośnij, rośnij.
W imieniu Jezusa Chrystusa. Duchu Święty, dziękuję Ci.
Halleluja.
Ma Pani idealnie równe nogi. Widzi Pani? Niech Pani sprawdzi.
Mhm.
Ojcze, Panie Boże, niech prawa będzie taka sama, Ojcze, jak lewa, Panie Boże, a lewa taka sama jak prawa.
Jeszcze troszeczkę.
Jeszcze trochę.
Panie Boże, Ojcze, dziękuję Ci za to, co, Panie Boże, wydarzyło się.
Więcej, Duchu Święty, więcej, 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 więcej.
Ale proszę Cię, Ojcze, jeszcze kawałeczek, Panie, jeszcze kawałeczek, Ojcze, jeszcze kawałeczek, Panie, jeszcze kawałeczek, jeszcze, Ojcze, jeszcze rośnij.
Nogo rośnij teraz w imieniu Jezusa. Rośnij, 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 rośnij w imieniu Jezusa.
Nogo rozkazuję Ci teraz w imieniu Jezusa Chrystusa całkowicie wydłużać się.
Więcej, więcej w imieniu Jezus.
Rozkazuję Ci teraz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, aby ta noga była całkowicie równa.
Życie do tej nogi. Życie w imieniu Jezusa.
Nogo rośnij teraz w imieniu Jezusa Chrystusa.
Wyrównajcie się nogi.
Duchu Święty, Duchu Prawdy, Duchu Mocy, Panie Boże, niech to będzie na Twoją chwałę, Panie.
Nogo rośnij. Więcej. Więcej w imieniu Jezus.
Niech to będzie, Panie, na Twoją chwałę.
Więcej w imieniu Jezusa.
Bądź uwielbiony, bądź wywyższony.
Więcej, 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 więcej.
Ojcze, oddajemy Tobie to, Panie Boże, życie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa.
Życie do tych nóg. Pełna władność do tych nóg. Pełna władność.
Ojcze, czuje Pani teraz coś?
Ciepło i to takie dobre ciepło.
Dobre ciepło?
Dobre.
W której? W tej czy w tej?
Karabasataраramasi
W obu.
W obu.
Hiriaranamasi.
Duchu Święty, Panie Boże, modlę się, Panie Boże, aby nie skończyło się, Panie Boże, tylko, Ojcze, na uzdrowieniu, Panie, tylko żeby Pani Barbara zaczęła szukać Jezusa Chrystusa w swoim życiu.
Życie. Życie do tych nóg w imieniu Jezusa. Życie w imieniu Jezusa. Życie w imieniu Jezus. Życie w imieniu Jezus. Pełna władność do tych nóg.
Amen.
Pełna władność do tych nóg.
Wydeptamy te nogi.
Uciekamy, bo mamy 20 minut, a musimy wszystkie pokoje.
Niech pani teraz chodzi.
No, my do Pani jeszcze przyjdziemy, dobra? No, Jezus Panią bardzo kocha, Panią też.
Ale nie dziękuję za to.
I do Jezusowi.
Proszę.
Dzień dobry. Panowie, jestem misjonarzem, chodzę tutaj po pokojach i modlę się. Pytanie mam takie, nie jestem żadnym księdzem. Czy mógłbym się z wami pomodlić? Czy chcielibyście? A pan?
Nie, dziękuję.
Okej. A pan tutaj?
No,
No. Wie pan co, przyjechałem tutaj, jeżeli siostry puściły mnie, to jestem. Przyjechałem tutaj do mojego przyjaciela, który raka ma i po prostu przechodzę po wszystkich pokojach. No. Jeżeli macie ochotę, mogę się o was pomodlić. Robię to gratis i nie biorę za to żadnych pieniędzy. To jest.
ja dziękuję, że ten ksiądz był dzisiaj u nas.
Okej. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Dobra, idziemy. Wie pan co, takie pytanie mam. Ja nazywam się Łukasz Miło mi. Przyjechałem tutaj i modlę się o chorych. Pytanie mam.
No, chwała Bogu, ja też.
Okej.
Ale to chcemy się o pana pomodlić właśnie.
A co panu dolega?
Okej.
Spoko.
Dzień dobry, panowie. Kłaniam się. Wiecie co, jestem misjonarzem. Przyjechałem tutaj modlić się o... Mówię, przyjechałem tu modlić się o ludzi. Chodzę po pokojach. Pytanie mam, czy mógłbym się o panów pomodlić? Może... Aha, pytanie mam, czy mogę się o was pomodlić?
Można.
Mogę, tak? Pan sobie zje, to potem podejdę. Pan ma na imię jak?
Ja mam na imię Zbigniew.
Tak, no. Zbigniew. Duchu Święty, Duchu Prawdy, Duchu Mocy, Ojcze, modlę się teraz, Panie Boże, o Pana Zbigniewa. Panie Boże, modlę się, Panie Boże, Ojcze, abyś go całkowicie uzdrowił, abyś, Panie Boże, uzdrowił jego słuch, Panie Boże, aby jego słuch, Panie Boże, był całkowicie zdrowy, aby jego krew, Panie Boże, była całkowicie zdrowa. Jeżeli to jest cokolwiek, Panie Boże, jakakolwiek choroba, Ojcze, aby ona teraz w świętym, potężnym imieniu Jezusa Chrystusa, Panie Boże, odeszła. Uzdrawiam Cię w imieniu Jezusa Chrystusa i ogłaszam pełny wzrost, pełny wzrost, Panie Boże, ogłaszam, że Zbigniew będzie żył i będzie opowiadał dzieła Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Krew Panu leci, co to, czy nie? Co się robi, szefie, co?
Koniec.
No. Rak czy nie rak? Co się dzieje? No, mogę tu usiąść obok Pana? Pan ma na imię jak?
Jakub.
Jakub, tak? Duchu Święty, Duchu Prawdy, Duchu Mocy, Ojcze, modlę się, Panie Boże, teraz o Jakuba, Panie. Modlę się, Panie Boże, Ojcze, o to, aby Jakub został teraz całkowicie, Ojcze, uzdrowiony, Panie Boże, i żeby mógł w szybkim okresie czasu, Panie Boże, stąd wyjść. Wszelka choroba, która trapisz go, nakazuję Ci teraz w imieniu Jezusa Chrystusa. Rozkazuję Ci, abyś odeszła w świętym, potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Panie Boże, Ojcze, modlę się, Panie Boże, aby Jakub, Ojcze, w swoim życiu mógł zacząć, Panie Boże, szukać Ciebie, aby mógł serce swoje oddać Duchu Świętym Tobie. Amen. Pytanie mam takie, czy myślał Pan kiedyś o tym przez życie całe swoje, aby zaprosić Jezusa Chrystusa do swojego serca?
Cały czas wierzę.
Można wierzyć, ale czy był taki moment, że Pan kiedyś Jezusa zaprosił do serca?
Panie, czego nam minęło?
No, proszę. Pytanie mam, a czy chciałby Pan teraz to uczynić? Bo Biblia mówi, ktokolwiek wyzna mnie przed ludźmi, tego ja wyznam przed Ojcem. Jeżeli chciałby Pan, ja pomodlę się taką modlitwą, proszę to na głos powtórzyć, ale jeżeli Pan nie uczyni tego z serca, to nic Panu nie da, to musi być z serca. Panie Jezu,
Panie Jezu,
zapraszam Cię do mojego serca.
zapraszam Cię do mojego
Panie Jezu, widzisz, że jestem słaby.
widzisz, że jest słaby.
Proszę Cię, uzdrów mnie.
Proszę Cię o to,
Duchu Święty, być może dzisiaj tego nie rozumiem,
Duchu Święty. Nie rusz.
Tego nie rozumiem.
Ale proszę Ciebie, przyjdź do mojego życia.
Ale proszę Ciebie, przyjdź do mnie.
Przyjdź, stań się Królem, Panem i Zbawicielem.
Stań się Królem, Panem i Zbawicielem.
Panem, a po mojej śmierci wpuść mnie do nieba.
Po mojej śmierci pójdź mnie do nieba.
Amen.
Amen.
Duchu Święty, Panie Boże, Ojcze, słyszałeś, Panie Boże, to wyznanie. Na podstawie Jego wyznania i Jego wiary, Panie Boże, modlę się teraz, Panie Boże, Ojcze, aby Twoi święci aniołowie, Panie Boże, pilnowali Jakuba, Panie, abyś całkowicie, Panie Boże, go uzdrowił, aby dzisiejszej nocy wydarzył się, Panie Boże, cud i żeby przyszły pełne wzrosty, aby on, Panie Boże, był osobą całkowicie zdrową. Amen. Jutro tu będę, mógłbym Panu przynieść Biblię, gdybyście chcieli.
Nie, bo ja jutro znowu jadę.
Wychodzi Pan.
Rano tak.
Krew Panu leci z czemu? Jakiś krwotok, czy co to jest? Pomodlę się o to. Panie Boże, modlę się, Panie Boże Ojcze, aby ten krwotok, Panie Boże, teraz całkowicie, Ojcze, ustąpił w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Co się dzieje? Co się Dziękuję. Dziękuję bardzo. A Pan? Dziękuję bardzo. Do widzenia. Dobra, to nie będziemy ten. Halleluja.